Lumia dziewięćset trzydzieści to nowy flagowiec Microsoft Devices, który ma być najlepszym z Windows Phone'ów do tej pory wprowadzonych przez firmę. Sprzęt ma również zwracać uwagę nowym, świeżym wyglądem. Rzeczywiście tak jest. Co więcej, Lumia dziewięćset trzydzieści moim zdaniem prezentuje się na żywo lepiej niż na prasowych zdjęciach. W smartfonie uwagę zwraca szczególnie przedni panel, który pokryty jest warstwą Gorilla Glass dwa i pół D. Wyróżnia się ono wyprofilowanymi bokami oraz warstwą oleofobową, która redukuje liczbę pojawiających się na panelu odcisków palców. Najfajniejszym elementem jest jednak metalowa ramka z prostymi bokami, na której oparta jest konstrukcja całego smartfona. Co prawda podnosi ona wagę urządzenia, ale osobiście mi to nie przeszkadza. Szczególnie, że konstrukcja dzięki mocnej ramie jest sztywna i solidna. Tylna część urządzenia wykonana jest z poliwęglanu, który dostępny jest w trzech kolorach. Najbardziej podoba mi się wersja z czarnym tyłem, ale model z pomarańczowymi pleckami, który trafił do nas na testy, także jest niczego sobie. Prezentuje się bardziej młodzieżowo i świeżo. Tył urządzenia został odpowiednio wyprofilowany, więc Windows Phone dobrze spoczywa w dłoni. Powierzchnia panelu jest matowa, dzięki czemu odciski palców i zabrudzenia nie są dobrze widoczne. Wykonanie smartfonów Lumia zawsze stało na wysokim poziomie i nie inaczej jest w wypadku Lumii dziewięćset trzydzieści. To zdecydowanie jeden z najlepiej zrobionych smartfonów na rynku. Wielkim plusem urządzenia jest nowy pięciocalowy ekran AMOLED o rozdzielczości Full H D. Wyświetla on żywe, nasycone kolory, gwarantuje świetne kąty i kontrast, a do tego może pochwalić się wysokim poziomem jasności. Nikogo nie powinno też dziwić, że w połączeniu z filtrem Clear Black przekłada się to na świetną widoczność w słońcu. Komórka bardzo dobrze radzi sobie z obsługą dotyku i można ją też obsługiwać w rękawiczkach. Flagowy model zadebiutował na rynku wraz z najnowszą odsłoną systemu Microsoftu, czyli Windowsem Phone osiem jeden. Wprowadza on wiele ciekawych funkcji i poprawek względem poprzedniej edycji mobilnych kafli. Najbardziej oczekiwaną zmianą jest chyba dodanie panelu powiadomień, gdzie można znaleźć komunikaty o nieodebranych połączeniach, przychodzące wiadomości e-mail lub S M S, czy notyfikacje o wiadomościach i interakcjach ze znajomymi z usług społecznościowych. W centrum powiadomień dostępne są też skróty do najczęściej wybieranych ustawień, które można oczywiście konfigurować z poziomu ustawień systemowych. Dla mnie równie ważną zmianą jest dodanie nowej klawiatury WordFlow, która pozwala na szybkie wprowadzanie tekstu bez odrywania palca od ekranu. Możliwe jest to dzięki zaawansowanemu systemowi przewidywania słów i rozbudowanemu słownikowi. Cieszy również możliwość korzystania z tapety na ekranie głównym, która urozmaica jego wygląd i pozwala na dodatkową personalizację. Windows Phone osiem jeden to również zmiany w firmowych aplikacjach odtwarzacza i kalendarza, jak również nowe opcje związane z komunikacją. Najważniejsze to możliwość bezprzewodowego strumieniowania obrazu do telewizora i czujnik Wi-Fi, który automatycznie łączy telefon z bezpiecznymi sieciami. O zmianach w Windows Phone osiem jeden przeczytacie w podlinkowanym niżej tekście na komórkomania kropka p l.
Lumia dziewięćset trzydzieści, jak przystało na flagowy produkt Microsoft Devices, może pochwalić się świetnym aparatem. Jest nim znana z modelu Lumia piętnaście dwadzieścia jednostka z dwudziestomegapikselową matrycą, jasną optyką i technologią PureView. Wspierana jest ona przez szereg autorskich dodatków, w tym programy takie jak Kinograf, Nokia Refocus czy Kreatywne Studio. Aparat pozwala również na zapisywanie zdjęć w formacie D N G, co z pewnością docenią zaawansowani pasjonaci mobilnej fotografii. Dopełnieniem wyposażenia jest czterordzeniowy układ Snapdragon osiemset, który może pracować z taktowaniem do dwóch i trzech dziesiątych gigaherca. Chipset ten świetnie radzi sobie z najnowszymi grami trzy D, o czym przekonacie się jeszcze z osobnego materiału wideo. Teraz mogę zaznaczyć, że ani Asphalt osiem, ani Halo nie stanowią tu problemu. Zaletą rozwiązania Qualcomma jest też wbudowany szereg nowych modułów łączności, w tym L T E, które pozwala na transmisję danych z szybkością do stu pięćdziesięciu megabitów na sekundę.